Dzisiaj spróbujemy zgłębić Vegetę, jedną z głównych postaci serii Dragon Ball. Dragon Ball to seria ogólnie rzecz biorąc ilustrująca wzajemne powiązania między postaciami, których działania często są podyktowane żądzą władzy, chęcią zdobycia niewyobrażalnej mocy czy też dokonania zemsty. To pragnienie mocy przejawia się w poszukiwaniu smoczych kul, o których mówi się, że spełniają życzenia każdego, kto zebrał wszystkie siedem z nich. Historia opowiedziana w większości z punktu widzenia Son Goku i jego podróży do stawania się lepszym. Goku jest Saiyaninem, przedstawicielem rasy zimnokrwistych wojowników, którzy pod rządami uosobienia zła, nieznającego litości nawet wobec swoich poddanych, imperatora Frizy, podbijali niezliczone ilości planet, przy okazji mordując miliony istnień, by później sprzedawać je z zyskiem. W pierwotnej wersji fabuły Goku jako dziecko został sklasyfikowany jako wojownik niskiej klasy i w jednoosobowej kapsule został wysłany na Ziemię w celu jej podboju. Jego charakter z nieznośnego i agresywnego zmienił się na grzeczny i spokojny po upadku z klifu i uderzeniu się w głowę. W filmie kinowym Dragon Ball Super Broly z dwa tysiące osiemnastego roku historia ta została nieco zmieniona, bo Goku został wysłany na Ziemię przez swoich rodziców, którzy chcieli go ocalić przed nadchodzącą zagładą ich planety. Son Goku jest dobrotliwy, czerpie moc chęci obrony ludzi, a zwłaszcza swoich przyjaciół. Nienawidzi zabijać, a dodatkowo cechuje go często naiwna wręcz uczciwość. Spotyka na swojej drodze Vegetę, sajańskiego księcia, syna króla Vegety, który panował niegdyś nad wybitym już niemalże doszczętnie ludem Saiyan. Książę jest typowym wyrachowanym Saiyaninem i co za tym idzie, zupełną przeciwnością Goku. Zimny, egoistyczny, bezlitosny i sadystyczny. Nie pragnie niczego poza napawaniem się faktem, że jest silniejszy od swojego przeciwnika i zadawaniem bólu innym. Pomimo przeciwności na przestrzeni lat stają się swoimi najlepszymi przyjaciółmi i największymi rywalami jednocześnie. Ale skupmy się na Vegecie. Vegeta wydaje się cierpieć na coś, co wygląda na zespół stresu pourazowego, ponieważ pod rządami Frizy był poniżany oraz zmuszany do wykonywania wszystkich rozkazów znienawidzonego tyrana, a jego naturalna droga do sajańskiego tronu została zablokowana przez imperatora i jego egoistyczną chęć pozbycia się Saiyan, wynikającą z niepokoju dotyczącego legendy o pojawieniu się Super Saiyanina, a następnie zniszczenie planety Vegeta. To też nazwa planety. Vegeta w młodym wieku utracił dom i rodzinę, chociaż o jego matce nigdy nic nie było wiadomo, więc możliwe, że nie żyła już wcześniej. W scenie z filmu z dwa tysiące osiemnastego roku widać młodego księcia, który wraz z kilkoma innymi Saiyanami jest na innej planecie, ponieważ zignorowali rozkaz Frizy, by przelecieć na planetę Vegeta, w ten sposób unikając masowej rzezi. Mimo usłyszenia wiadomości o zaistniałej sytuacji, młody Saiyanin nie wykazuje najmniejszych oznak żalu, smutku czy nawet zainteresowania.
Jedyne, czego żałuje, to to, że nie będzie miał już okazji zostać królem. W przypadku dzieci bez ojca lub matki często zauważa się, że częściej wyrastają na przestępców, częściej popełniają przestępstwa niż dzieci wychowane z rodzicami. Gdy dorastają, są bardziej agresywne i trudniej do nich dotrzeć. Kiedy poznajemy Vegetę, widzimy wyprutego z empatii i poszanowania życia kosmicznego wojownika, który żywi się zadawaniem bólu innym, ale nie jest aż tak skupiony na rozwoju swojej osoby. Dopiero spotkanie i walka z Son Goku, wojownikiem niskiej klasy, uświadamiają mu, że status społeczny nie decyduje o rezultacie walki. Czuje się upokorzony, nie tylko przegraną, ale również faktem, że Goku finalnie okazał mu litość i powstrzymał swojego towarzysza Krillana przed zadaniem ostatecznego ciosu Vegecie, a następnie pozwolił najeźdźcy odejść. Ledwo żywy książę poprzysiągł zemstę i w krytycznym stanie odleciał z ziemi. Vegecie we wczesnym dzieciństwie, zanim zabito jego królewską rodzinę i wysadzono planetę, zawsze wmawiano, że jest najlepszy, ponieważ ma królewską krew. Za czasów istnienia królestwa Saiyan nie dopuszczano opcji przyniesienia hańby, a jego ojciec, król, ciągle powtarzał, że nie może przegrać. Podsumowując, Vegeta nie dopuszczał opcji porażki, ponieważ ta podważyłaby jego dotychczasowe zasady, skreśliłaby wszystko to, co do tej pory sobą prezentował i wedle jakich reguł żył. Porażka w jego oczach oznaczałaby hańbę na własnym imieniu, jak i na imieniu całej rasy Saiyan. Możemy wyróżnić u Vegety kilka możliwych zaburzeń psychicznych. Reaktywne zaburzenie przywiązania. To zaburzenie pojawia się, gdy dzieci nie tworzą normalnych, zdrowych relacji i więzi z dorosłymi opiekunami w pierwszych latach dzieciństwa. Objawy tego zaburzenia obejmują odstawienie od dorosłych opiekunów oraz zaburzenia społeczne i emocjonalne, które wynikają z wzorców niedostatecznej opieki i zaniedbań. Osobowość narcystyczna. To zaburzenie jest związane z trwałym wzorcem przesadnego obrazu siebie, egocentryzmu i niskiej empatii. Osoby z tym stanem są bardziej zainteresowane sobą niż innymi. Osobowość antyspołeczna. Określamy tak kogoś, kto żyje w sposób niezgodny z przyjętymi normami w danej kulturze czy środowisku. Osobę, która nie stosuje się do zwyczajów i stylu zachowania akceptowanych w danym miejscu i nie widzi w tym problemu. Przeciwnie, uważa, że są bezwartościowe, ograniczają wolność, a wszyscy wokół się bezpodstawnie czepiają lub nudzą, odwołując się do priorytetów. Przyczyny środowiskowe, na przykład brak poczucia bezpieczeństwa oraz niezaspokojenie potrzeb miłości w okresie dzieciństwa, instrumentalizm obecny w relacjach, przemoc w domowej sferze. To wszystko spotkał na swojej drodze Vegeta. Zadaj sobie pytanie, jakby to na ciebie wpłynęło, gdybyś musiał służyć komuś, kto zabił twoją rodzinę.
Nic dziwnego, że Vegeta nienawidzi i kocha Goku. Vegeta jako dziecko zawsze trenował lub zabijał. Nigdy nie miał prawdziwego przyjaciela. Ilekroć spotykał kogoś, zawsze oznaczało to, że musi prześcignąć tę osobę. Aż poznał Goku. Goku był szczególnym przypadkiem, po pierwsze cały czas się rozwijał i był o krok przed Vegetą, a po drugie chciał się z nim zaprzyjaźnić. Jak sam twierdzi Vegeta, Goku stał się demonem w jego głowie i to dążenie do przewyższenia go sprawiło, że stał się jego przyjacielem, bo był osobą, która sprawia, że jest lepszą wersją siebie. Możemy dyskutować, który moment sprawił, że Vegeta z bezlitosnego zabójcy, który nie posiadał kompasu moralnego, i to nie z jego winy, został wychowany jako niewolnik w społeczeństwie totalitarnym i okrutnej władzy Frizy, stał się osobą, która potrafi odróżnić, co jest dobre, a co złe. Na przykład, że rodzina i przyjaciele są ważni. Jego zmiana była długa i emocjonalna, ale najbardziej kluczowy moment to ten, w którym inni zaatakowali go nie pięściami, a miłością i akceptacją, której nigdy nie doświadczył. Fakt, że ktoś o niego dbał i się o niego troszczył, czyli jego dziewczyna, a później żona Bulma, wyssała z niego chęć niezaspokojonego mordu. Warto też spojrzeć na wątek społeczny Dragon Balla. Goku sklasyfikowany jako Saiyanin niskiej klasy i Vegeta, elitarny wojownik posiadający krew królewską. Dodatkowo uwierało go to, że ktoś taki jak Goku, wywodzący się z nizin społecznych lekkoduch, mógł być silniejszy, ale też go to uświadomiło, że ktoś zwykły, nie będący księciem Saiyan, może stać się lepszy od niego. Przez to Vegeta stał się maniakiem treningu, a każdą wolną chwilę spędzał na stawaniu się silniejszym. Możesz zadać pytanie, dlaczego Vegeta jest lubiany? Oczywiście każdy będzie miał inny powód. Głównym powodem jest duma. Nie pozwala sobą gardzić i ma do siebie szacunek. Zawsze stawia na swoim i nie pozwala się innym lekceważyć. Zadaj sobie pytanie, ile razy ktoś ci umniejszał lub patrzył na ciebie z góry. Czy też sytuacje, w których ludzie robią głupie i poniżające rzeczy dla chwili sławy. Vegeta nie pozwoliłby na takie zdarzenia. Posiada wysokie poczucie własnej godności i wartości. Tak jak Goku twierdzi, że zabijanie w każdym wypadku jest złe, Vegeta uważa wręcz przeciwnie. Jeśli przeciwnik podjął się walki, jest gotowy na śmierć i w przypadku porażki mu się ona należy. Nawet później, gdy Vegeta walczył już dla dobra świata, ta zasada nie uległa zmianie, zwłaszcza gdy przeciwnikiem była osoba stanowiąca poważne zagrożenie dla ludzkości. Oczywiście złym sajańskim nawykiem jest pozwolenie przeciwnikowi osiągnąć sto procent swojej mocy. Następstwa tego mogą być opłakane w skutkach. Sajanie czerpią przyjemność z walki i możliwość zmierzenia się z potężnym rywalem jest czymś, czemu pełnokrwisty Sajanin nie jest w stanie się oprzeć. Vegeta przez fanów jest lubiany również z powodu podejmowania niezliczonych poświęceń, które miały mu umożliwić osiągnięcie postawionego sobie celu. Potrafił z połamanymi żebrami trenować przy ciążeniu pięćset razy silniejszym niż ziemska grawitacja, czy walczyć do ostatniego tchu mimo odniesionych licznych obrażeń. Jak twierdzi, siła jest jedyną rzeczą, która ma znaczenie na tym świecie. Wszystko inne jest tylko złudzeniem dla słabych.
Łudząco podobna filozofia do anarchoegoizmu Maxa Stirnera. Polecam nadrobić odcinek. Vegeta również uważa, że randki są dla słabeuszy. Za każdym razem, gdy osiągam nowy poziom siły, większa moc wydaje się kwestionować mój autorytet. To tak jakby los śmiał się ze mnie z wielkim głupim uśmiechem. Możemy wyróżnić trzy rzeczy, które najbardziej denerwują Vegetę. Po pierwsze, jak ktoś nie walczy na poważnie, oszczędza siły, powstrzymuje się. Vegeta wymaga od rywala, żeby ten próbował go zabić, nie okazując mu taryfy ulgowej. Po drugie, litość i współczucie. Okazywanie tych rzeczy dla Vegety jest słabością i okrutną naiwnością. Po trzecie, szczęście czy pójście na skróty. Jak Vegeta sam twierdzi, ja nie posunąłbym się do kradzieży czyjejś mocy, żeby stać się silniejszym. Vegeta chce być lepszy na uczciwych zasadach, żeby mieć dowód, że faktycznie zawdzięcza swoje sukcesy i siłę dzięki sobie i swojej pracy. To między innymi dlatego tak ciężko mu przetrawić połączenie się z Son Goku fuzję. Mimo tego zdarzyła się sytuacja, w której w Vegecie odezwało się dawne mroczne ja i chęć siania zła jak za dawnych lat. Wywołała ona również w nim wewnętrzny konflikt. W sadze Majin Buu Vegeta pozornie pozwala Babidiemu częściowo przejąć kontrolę nad swoim ciałem i umysłem, w zamian za co czarnoksiężnik zwiększa jego siłę. Vegeta nie wykonuje jednak rozkazów, jakie kieruje do niego Babidi, co wprawia wszystkich w zdumienie, gdyż nikt nie przypuszczał, aby to było możliwe. Vegeta próbował prowokować Goku do walki, lecz ten odmawiał ze względu na obawę przed obudzeniem Buu. Zbyt duża ilość wydzielonej energii mogłaby obudzić demona, a to mogłoby oznaczać koniec wszechświata. Vegeta nie dbał o to. Nie obchodził go los ziemi, świata, rodziny czy ludzkości. Pragnął jedynie walki na sto procent z rywalem, któremu od pamiętnego upokorzenia nigdy nie było mu dane się odpłacić. Tylko to było w stanie zaspokoić jego żądzę i posunął się nawet do ataku na trybuny pełne ludzi, zabijając tym samym setki widzów i wyrządzając ogromne straty. Tylko po to, by sprowokować Goku do walki. Finalnie do walki doszło, a Vegeta podczas jej trwania przyznał się, że celowo dał się opanować Babidiemu, by zyskać na sile i tęskni za czasami, w których bezlitośnie zabijał i niszczył, ponieważ podczas pobytu na ziemi, zanim się zorientował, założył rodzinę i spodobało mu się wygodne, spokojne ziemskie życie. Zwieńczeniem historii Vegety jako odwiecznego rywala Goku jest jego finałowa, ostateczna pokuta. Po pierwszym w życiu objęciu ośmioletniego syna, żegna go i staje sam na placu boju naprzeciwko Majin Buu. Z zamiarem zabicia demona, kumulując niewyobrażalną energię, wysadza się w powietrze, dedykując ten finałowy akt życia swojej żonie Bulmie, synowi Trunksowi i rywalowi, którego nigdy nie było dane mu pokonać, Son Goku. W ostatniej części tej historii Vegeta wygłasza w swoich myślach monolog, w którym podsumowuje całą historię swojej rywalizacji z Goku, swojej przemiany i opowiada o tym, jakimi motywami zwykł się kierować w swoim życiu, jednocześnie finalnie z uśmiechem na ustach przyznając, że to Goku jest numerem jeden. Ten moment można uznać za koniec żywienia urazy Vegety w stronę Son Goku oraz za zmianę wydźwięku ich rywalizacji.
Czego możesz się nauczyć od Vegety? Jedną z najlepszych lekcji jest motywowanie się wrogiem. Zacytuję. Patrz przyszłościowo, na przeciwników, których jeszcze nie widzisz. Tak naprawdę w dłuższej perspektywie nasi wrogowie to nasi najlepsi przyjaciele, bo zmuszają nas do rozwoju. Ludzie często osiadają na laurach po zwycięstwie, co jest błędnym zachowaniem w perspektywie szybko zmieniającego się świata. Jeśli stoisz w miejscu, to się cofasz, bo świat idzie do przodu i dotyczy to każdej dziedziny. Druga lekcja. Wykorzystaj gniew i złość. Jesteśmy uczeni kulturowo, że takie cechy są złe i musimy się ich wystrzegać. W rzeczywistości każdy człowiek odczuwa te emocje w różnym natężeniu i różnej częstotliwości. W Dragon Ballu widzimy, co jest godne uwagi, że dla Saiyan gniew jest siłą napędową wznoszącą ich na następne poziomy. I warto zauważyć, że gniew jako reakcja emocjonalna ma jakiś cel i powstała po coś w procesie ewolucji. Podobnie jak inne emocje, gniew specyficznie zabarwia obraz postrzeganej rzeczywistości. Dzięki zniekształceniu rzeczywistości przygotowuje do działania w sposób korzystny dla osoby doznającej tego odczucia. Jeśli nauczysz się przekierowywać gniew na odpowiednie rzeczy, możesz na tym dużo zyskać. Przykładowo zostałeś odrzucony przez dziewczynę. Jeśli przekierujesz gniew z niej na trening na siłowni lub innego rodzaju czynność rozwojową, będzie to dla ciebie życiowym paliwem. Trzecia lekcja. Zmierz się z lękiem. Zacytuję Vegetę. Nawet najpotężniejsi wojownicy doświadczają lęków. To, co czyni ich prawdziwym wojownikiem, to odwaga, jaką posiadają, by ciągle pokonywać swoje lęki. Vegeta traktuje problemy jak wyzwania czy sprawdziany. Nie boję się tego nowego wyzwania. Raczej jak prawdziwy wojownik powstanę, by mu sprostać. Czwarta lekcja. Bądź dumny za to, kim jesteś. Vegeta motywował Trunksa do trenowania ciężej niż kiedykolwiek, nie tylko ze względu na jego świat, ale także w celu poszanowania jego saiyańskiego dziedzictwa. Vegeta inspiruje swojego syna, a nas do wielkości. Zawsze znajdziesz coś, za co możesz być dumny. Możesz być dumny za to, skąd jesteś, za rodziców, przyjaciół, zawód, który wykonujesz lub za swoje umiejętności. Ludzie często nie zdają sobie sprawy, kim są i do czego są zdolni. Dlatego marnują potencjał na głupoty. Dla Vegety wszystko jest głupotą, co nie zwiększa osobistej siły. Piąta lekcja polega na tym, aby nigdy się nie zatrzymywać. Pokonałeś złoczyńcę i uratowałeś ziemię? Dobrze, trenuj dalej, aby następnym razem móc to powtórzyć. Nie licz na nikogo, kto pomoże. Zawsze myśl, że ty jesteś jedyną nadzieją dla planety. Nie czekaj na Goku lub Vegetę. Bądź Goku lub Vegetą. Zapraszam fanów Vegety na kanał Adacha, który pomagał w przygotowaniu scenariusza do odcinka. Adacho prowadzi kanał poświęcony głównie Dragon Ballowi, więc jeśli szukasz analiz, dyskusji, rankingów, omówień mangi i kultury Dragon Ballowej, to już nie musisz dłużej szukać. Jeśli chciałbyś analizę Goku, to nie zapomnij ocenić i skomentować i do usłyszenia w następnym materiale.